Witam w kolejnym odcinku Puzzle Quest Challenge of the Warlords. I wyruszamy do narady wojennej, na której dowiemy się, w jaki sposób możemy powstrzymać Gruulkara przed zebraniem wojsk i wyruszeniem na wojnę z północnym Kor. Gruulkar znów zbiera hordę orków, wygląda na przygotowanego do wojny. Wydawało mi się, że ta sprawa została przeze mnie załatwiona. Orkowie wokół Dunko zostali uciszeni, a ogry pokonane. Czemu Gruulkar nalega na rozpoczęcie wojny? Obawiam się, że tego nie można było uniknąć. Od czasu śmierci Dugoga północny Kor jest niespokojną okolicą. Tutejsi orkowie nie mają przywódcy. Gruulkar pragnie rozszerzyć granice swojego imperium i nimi zawładnąć. Zatem dobrze, pójdę i porozmawiam z Gruulkarem i może go powstrzymam. Myślę, że wie więcej o tych niewolnikach, niż mi wtedy powiedział. Aby przekonać Gruulkara, trzeba będzie czegoś więcej niż słów. Wierz mi, zrobię, co będzie trzeba. Rozmawiaj z Gruulkarem. Ho, ho, ho! Ten malutki człowieczek powraca. Czego chcesz? Chcę porozmawiać o oddziałach, które zbierasz. Może chcesz do nas dołączyć? Chyba jednak nie mamy miejsca dla małych ludzików, co? Nie chcę do ciebie dołączyć, Gruulkarze. Chcę cię powstrzymać. Naprawdę ta wojna nie jest potrzebna? Haha! Zabawna z ciebie istota. Mógłbym odpowiedzieć, a czy naprawdę potrzeba pokoju? Jesteśmy orkami. Urodziliśmy się po to, żeby walczyć. Wojnę mamy we krwi. Zamierzam cię powstrzymać, Gruulkarze. Ponieważ udało ci się mnie rozbawić, to łaskawie daruję ci życie. A teraz precz! Nie chcę tu widzieć więcej twojej paskudnej ludzkiej gęby. A to nie było miłe. Drogę do Gruulkara zostawił ci ogromny orkowy czempion. Chyba nie masz już czasu na rozmowę. O ty chamie. Ło. Ło! Ło! To nie jest jakaś ciota. On ma 5 poziomów więcej ode mnie. Tu była czwórka. Albo ja zrobiłem czwórkę. Ohoho. Szał. Czy ja mam tu Ja to wygram. Wierzę w siebie. Jaki skubany, on jest... Pro place robi. 21, ha. Walnąłem cię prawie tyle samo co ty mnie. To 9. Nie wiem. Nie wiem, mi się nudzi. O. O, gościu. Może porozmawiamy. Jakoś. A może nie. To nie. Tu będzie trójkę sobie zrobi, albo nie w dół. Czemu tak mało surowców? Czy tej many? Nie ma nigdzie czwórek? Nie ma. To jest najgorsza rzecz. O, tu jest czwórka. Nie spodziewałem się, że w tym miejscu będzie.
Szał bojowy. Uderzenie głową. O nie. Ja skubany. Mogę już? Mogę już. Okej. Więc ja nic nie zrobię. Czaszka. Ile on ma życia? 25. Jak... Ło. Czwórka, serio. Chciałem mu dać tylko trójkę. Ta gra potrafi być nieprzewidywalna. A ja zaraz zginę w takim tempie. Dobra, masz. Nic złego nie zrobi. No nie zrobiło aż tak źle, jak sądziłem. Dobra, masz, rzut toporem.
Odnosisz zwycięstwo!
Nie walczmy więcej, po prostu cię dobiję. Uda ci się pokonać strażnika, ale Grulka nie chce z sobą rozmawiać. Z Gluk może pójdę. Zmierz się z ogrem magiem. Być może tutejsze ogry wiedzą, jak powstrzymać Gruulkara. A ty, pierwszy lepszy ogr, mag. Turu. Tu mi nie da nic. O, tu by się przydało coś tak o jeden, ale nie ma jak. O. Zmarnować swoją rundę po to, żeby mnie lekko uszkodzić. W sumie to jest dobre, jeśli nie chcesz kombinować. Dobra, chyba aż tak drastyczna gra nie była. Wo, wo, wo. Uff. O, rozpłatanie by się w tym momencie przydało. Muszę go uszkodzić, bo trzeba więcej czaszek plus 5 na mapie. Ło. Ło.
To czwórkę mu zrobiłem, ale skubany gościu. Nie zauważyłem, jak zwykle. O, sobie sam zrobiłem też czwórkę. Jestem człowiek, chłopak na czwórkę. Co ja mogę teraz zrobić? Tu jest trochę, ale... No to też tak myślałem, że tak się stanie. Aha, jeszcze kolejna czaszka. Plus jest taki, że on mnie bije za 5, a ja go za 20. Dzięki. To mi się pomogło lekko. Stop. Tu tylko trójka, trójka i tu trójka. Tu i będzie miał czwórkę już. Ja tak nie będę grał. A za 14, może coś się stało. Jeszcze dostał za 17. Jak to spadnie? To spadnie w...
Odnosisz zwycięstwo!
Okej. Odpowiedź na moje pytania, puszczę cię wolno. He, dobrze. Jak mogę powstrzymać Gruulkara? Aby to zrobić, musisz w nim być. A co to ma znaczyć? Mam się przebrać za orka czy jak? Nie. Po tym jak orkowie zostaną wezwani do wojny, tylko wielki ork może odwołać rozkaz. Aby wysłać ich z powrotem do domu, musisz udowodnić swoją wyższość nad Gruulkarem. Aha. To ta informacja odmieniła moje życie. Muszę go chyba pokonać i pokazać, że to jestem ja najsilniejszym orkiem. Jak ci poszło spotkanie z Gruulkarem? Niezbyt dobrze, nie chciał mnie słuchać. Tak, właśnie postępują orkowie. Potrzebuję twojej rady. Jak inaczej mogę go powstrzymać? Nie uważam, że da się go powstrzymać inaczej niż zabijając. Musimy być gotowi do wojny.
Zadanie wykonane.
Podejmij się misji. Wyrzutnia goblinów. Gruulkar ładuje nową broń w wiosce Wężowy Kieł. Musisz ją znaleźć i zniszczyć. Co to za broń? Nie jesteśmy pewni. Wiemy tylko, że jej zadaniem będzie oblężenie miasta Dunkor. Już ruszam w drogę. Jaki kawałek to jest? W ogóle ta strona jest taka zabarykadowana. Gruulkar buduje ogromną katapultę. Wygląda na to, że przeznaczona do miotania goblinów na ogromną wielkości. Goblin uderza w losowy brany klejnot, daje wyrzutnie jego dwudziestokrotny efekt. O, rzut goblinem i w plus 5. To jest jak wygranie na loterii.
On nie musi mieć. Znając go, to on może mieć takie szczęście. Co robił w leślecie? Niszczy losowy fragment 3 na 3. Aha, jeszcze lepiej. To po prostu takie losowe. Zbieraj manę i zobacz, co się stanie. Aj. W sumie u mnie chyba już zwykłe czaszki dają 2 obrażenia. Więc dwudziestokrotny efekt walnąłby za 40. O, dzięki kolego. Plus 20 do man. Trochę nie trafiłeś. Oj. Uff. O. Chyba coś nie wyszło. Tu. 18 i 9. Ło. Ale moja czerwona mana poszła sobie. Czwóreczka. Tu była czwóreczka. Oho. Ło, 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 ło. Nie za dużo, kolego. Za 20 mnie walnął już. Dobra, weź. Jego ataki są tak blisko tej plus 5. Dobra, piąteczka.
To był heroiczny wyczyn.
Heroiczny wyczyn!
Odnosisz zwycięstwo!
117 świadczenia. Uda się zniszczyć broń. Miejmy nadzieję, że Gruulkar nie buduje kolejnych. Coś mu nie pykło. Ja mu wszystko niszczę. Z tego co widzę, to jego był perfekcyjnie easy dla niego i po prostu wszystko od razu zniszczył.
Zadanie wykonane.
Z pomocą wszystkich herszt. Nie, on... A, najpierw by poszło mu trochę z hersztami problemu by miał. Ale pewnie by ich pokonał tak jak ja ich pokonałem. Przejąłby to wszystko, wziąłby ogrów i już by tego miasta nie było. A później by ruszył dalej. Wybrać się na południe i pokonać samego Gruulkara. Nie mogę powstrzymać Gruulkara, nawet po zniszczeniu broni ruszy na Dunkor. Co zamierza zrobić? Została tylko jedna ewentualność. Muszę udać się na południe, zaczekać w ukryciu i zaskoczyć go. Jest taka stara sztuczka goblińskich bandytów. Chowali się w norach skorpionów i czekali, aż ich cel przejdzie obok. W okolicach wężowego kła są skorpiony. Spróbuj tam. Spróbuję tam. Bo to moja postać mówiła. Jak powiedzieć spróbuj tam, to trochę nie ma sensu do niej. Tylko ci to, że w jajmie jest skorpion. Czekaj, skorpionie. Nie to. Muszę rozwijać sobie magię ognia. Nie no, żartuję. Spryt. Doskonały plan, tylko że znajduje się skorpion. To jest problem właśnie. Ile on ma? 6, 7. Yeah, opłacało się.
Co jeszcze jakiś... Co on ma w ogóle? A, tworzy losowy klejnot czerwony. Spoko. Nie. Tak lepiej będzie. Czwórkę mu dałem, ale... Trafił mnie, co on ma? D plus 2 do obrażeń i ma jeszcze 16 walki, czyli ma w sumie plus 7 z tego, co jest pokazane. Ja mam plus 9. Czwórka, czwórka, ło, ło! Wirujący atak da mi, nic mi nie da. Fajnego. Dobra, jak tak nalegasz, groto masz. Robert Shirkera by się mi przydał teraz. Ale rozpłatanie też może być, jak ładnie poszło. Jeszcze żyje skubany. Nie na długo. Czwórkę i piątkę dostał. Ja chciałem tylko dobra.
Odnosisz zwycięstwo!
Kończmy tą maskaradę. Uda ci się pokonać Skorpioma. Jama jest twoja. Przygotuj zasadzkę na Gruulkara. Ha! Niespodzianka! To znów ty! Czego chcesz? Chcę, żebyś zawrócił do domu. Jest tylko jeden sposób, w jaki mogę tego dokonać. Gruulkar jest przywódcą orków z Kor. Poza zdolnościami zwykłego herszta orków, Gruulkar ma dodatkowo tarczę, która zwiększa jego umiejętności walki za każdym razem, gdy zostanie trafiony. Poza tym jego wielki topór zapewnia dodatkowe tury, jeśli tylko uda mu się zadać obrażenia. Co? To mi się nie podoba. To takie mech. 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 Ten topór jest straszny. Chyba nie pożyję zbyt długo, żeby wykorzystać w pełni swoją tarczę. O nie, trafił mnie za 6. Ale co najmniej to jest widać różnicę tego bossa z poprzednim. Ten ma 50%, a nie 100. Za każdym razem jak podniesie złoto. A złoto, czaszki, co za różnica. I tak dostaję. Dodatkowa tura to dodatkowa tura. Więcej czaszek. Daj czaszki. Ło, ło, ło. Nie, nie kombinuj, gościu. Dodatkowa tura. Irytuje mnie już powoli jego perfidna gra. Mogę zagrać? Pytanie. Dziękuję. I to jeszcze w taki sposób, że nic nie mogę zrobić.
Aha, on może mnie ogłuszyć. I mieć dodatkową turę. Jak ja umrę zaraz. Spłatanie, nie mogę zrobić rozpłatania. Teraz mogę. Ale mi to nic nie da. Rzut toporem, może zrobić rzut toporem, ale czy to mnie zabije? Nie wiem. Trzy rzeczy, nic.
Twój bohater jest bliski śmierci.
Jaki bliski, on nie żyje już. Rzuć toporem, zakończ mękę. Aha, lepiej. Przeżyłem.
Ponosisz porażkę.
Miał dodziałać. Jako mi się nie udało, jest takie cofnięcie w czasie, niespodzianka, pomiń. Nic się nie stało, pierwszy raz walczymy. 15, on ma 20. On ma niższy poziom niż jego straż. Szkoda mi go. Dzika karta. Czego ja potrzebuję? Potrzebuję żółtej many. Nie ma jak. Jedyny sposób, jaki go pokonać, to jest powstrzymać go w ogóle od robienia czegokolwiek. Szał nie jest taki zły. Najlepiej, żeby tylko to robił. O, czwórka. Uf. Nie zaczęła się go nieskończenie długa tura. Dobra, żeby nie miał żadnych czarów ani nic. W sumie wystarczy, że będę go blokował od zielonej many. Też jest taki plan. Tylko wezwanie hordy. No to też od żółtej. Co za problem. O, czwórkę ma. O, już drugi raz te 50% nie zadziałało. Ostatnio to leciało jak szalone. A masz. Co mi zrobisz, jak to zrobię? Fuck. Już się zaczyna niefajnie. Niebieskiej w ogóle nie mam. Jak ja mam go zrobić? Teraz jeszcze sobie sam marnuję. Stop.
Od razu lepiej. Lepiej nie. Rozpłatanie nic mi nie da. Okrzyk bojowy. Okrzyk bojowy. Rzut toporem. 21 już. A czwórkę dostał. Au. Jedna tura. Druga tura. Trzecia tura. Czwarta tura. Piątkę ma. No, coś ci nie zadziałało to. Jakbym tak zrobił, miał dodatkową turę, ale... No to nie, bo to dostanie czwórkę. Nie mogę tak zrobić. Aha, i tak dostał czwórkę. Jak widać, nieważne co bym zrobił, i tak by był jego plus. Czemu on może non stop rzucać wezwanie chory? Aha, bo ma non stop czaszki od tak. Mogę już grę. Weź, weź. Mówcie, że znowu z nim zginę, bo to będzie masakra, bo... Czwórka... Coś mogę... Tu jeszcze coś jest. O. Jest dobrze. Nie! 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 Ja tak się nie bawię. Jakby to było bliżej, bo był zabawniej, bo bym... Nie, nie mam zielonej many. Nie ma żadnych czwórek, ni nic. 29. To już jest taka poważna walka. Ta, rzucę to i on będzie miał czwórkę znikąd, widzę to. Nie!
Twój bohater jest bliski śmierci.
Chamie! Chame! Chame! Błagam, niech to go zabije. To go nie zabiło.
Ponosisz.
Trzecie podejście.
Było zwycięskie.
Odnosisz zwycięstwo!
No jak w sumie, jak to mówią, do trzech razy sztuka. Szkoda, że z długogiem nie było tak łatwo. Zostałeś pokonany, Grulkorze. Zrób dla mnie dwie rzeczy, a oszczędzę twój żałosny żywot. Grrr, mów czego chcesz, mały chłopczyku, a wrócę do Grundok. Po pierwsze, nie zaatakujesz Dunkor. Zabierz swoją armię i wracaj do domu. Oj tam, Dunkor i tak nie był wart zachodu. I co jeszcze? Powiedz mi wszystko, co wiesz na temat stworzeń wydających rozkazy orkowym łowcom niewolników. Dobrze więc, ta bestia podobna do Minotaura, ale z metalu. Nie w postaci płyt jak pancerz, ale ze sprężyn i trybików. Orkowie nazywają go Mechataurem. Żyje na północ od Kor w miejscu zwanym Rogogrodem. Dobrze, a teraz zejdź mi z oczu.
Zadanie wykonane.
Udało ci się pokonać Gruulkara. Jako dowód tego zwycięstwa zabierasz jego tarczę. Są jakieś akcje do zrobienia? Poszukiwania odczynników. Witaj, witaj! Chcesz podjąć pracę u Niechiego? Tak, tak? Potrzeba ci składników do zaklęć, prawda? Tak, tak! Skrzydła osy z roju os i futro lodowego trolla z Tejry. Nejchi dobrze ci zapłaci. Łoskubany, gdzieś ty mi kazał iść. A tutaj co jest? Mięso z pająka. Drog słyszeć, że twardy z ciebie zawodnik. Walczyć mnóstwo ogrów i wygrywać. Ja tylko walczę, aby chronić moją ojczyznę. Nie mam z tobą żadnych zatargów. Drog to nie obchodzi. Drog nie interesować walka. Drog widzieć, chcieć tylko jeść. Jedzenie, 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 jedzenie. Jedzenie, jedzenie, jedzenie. Zatem jak mam ci pomóc, Drąg? Drąg potrzebować kogoś twardego, żeby złapać smoczy pająk. Drąg nie jeść taki wcześnie. Gdzie znajdę tego smoczego pająka? One żyć w smoczej dolinie, na północ. Drąg dać ci magiczny kapelusz, jaki zdobyć i przynieść jeden do jego wieży. Cóż, jeśli tak stawiasz sprawę, to jak mogę ci odmówić? Jakie jest drugie zadanie? Pierwszy trybik. O, jeszcze kolejny. Kalkus. A ty co chcesz? Słuchaj, chłopcze, mam niesamowite wieści. Rozmawiałem z ogrami tu w Glurk. To nie jest łatwym zadaniem, gdy jest się krasnoludem. Wiesz mi. Nie mogąc się kapnąć, że głos dochodzi z dołu, zanim się popatrzył na ciebie. Kalkus, masz jakieś wieści, pamiętasz? Ach tak, jeden z ogrów powiedział, że mag ogrów na północy, tu w Glork, ma część wielkiej machiny. Możesz to sobie wyobrazić? Zaginęła na wieki, a teraz okazuje się, że ta część pojawia się w Kor. Co to jest wielka maszyna? Machina. Ach, nie mogę uwierzyć, że nie wiesz o wielkiej maszynie! Dawno temu zbudowały ją krasnoludy, ale zaginęła, gdy orkowie najechali niszczyć salę Duchron i... Widzę, że nie przestaniesz gadać, a zdobędziemy część tej maszynerii, mam rację? Ach, chłopcze, gdybyś tylko mógł ujrzeć na piękno tej maszyny, byś mig zrozumiał. Dobrze, Kalkusie, chodźmy odwiedzić tego maga ogrów. Dużo rzeczy, każdy chce coś co ode mnie.